Siemandero, to ja. Czy to ja, czy to nie ja? Także witajcie w ten piękny, słoneczny dzień. W ogóle mamy, e, jak to się nazywa? Fajną pogodę. Pochmurnie, deszczowo jest. E, I mamy niedzielę, jest godzina czternasta trzydzieści siedem.
Osiemnasty w niedzielę.
Mm. I właśnie sobie byliśmy w kościele na dwunastą. Zjedliśmy obiad, stwierdziliśmy, że jedziemy do mojej siostry, tam do Warki, e, ponieważ czemu nie? I tak żadnych planów nie ma. Siedzimy, modlimy się, cisza panuje wszędzie.
Żałoba.
<laughs> I stwierdziliśmy, że się wyruszymy do ludzi, gdzie, gdzie jest jakieś życie. <laughs> Także jedziemy w odwiedziny, posiedzimy. Dzisiaj nie pojadę na ćwiczenia, ale nie szkodzi. Można sobie odpuścić czasami. E, także taki jest plan, więc ruszamy do nich. I w sumie tyle jak na razie. Wczoraj byłam na drobnych zakupach, miałam dzisiaj robić live'a, ale zobaczymy, czy zrobię. Tak, tak w niedzielę średnio miałam w tygodniu robić i jakoś mi to średnio wychodzi. Także zobaczymy, albo dzisiaj, albo jutro zrobię. Także takie są plany.
Zakupy co tydzień.
Zakupy sobie zrobiłam też dzisiaj do kościoła.
Zak- mm. Nie chcę kupić, to ty kupiłaś.
Tak. Także tak wygląda sytuacja.
Ładnie wygląda. Żywe takie kolory.
No. Także lecimy.
Ja też się dopasowałem. Czekaj, ten brzuch muszę wciągnąć. Teraz, o. O.
Do mojego koloru chciał się dopasować. U mnie dominuje kolor pomarańczowy.
O.
Także lecimy w tą pogodę pochmurną. Właśnie ogólnie teraz tak ma być przez kilka dni pochmurnie, ale z tego co widziałam, to chyba miało być w środę, czwartek słońce. Słońce miało być. Więc tak się trochę pogoda... Ciepło było, tylko że właśnie było pochmurnie. A teraz dzisiaj właśnie jeszcze deszcz pada. Także taka, taki mamy klimat, jak to się mówi. Już w tym roku koniec roku, jeśli chodzi szkolnego oczywiście. <laughs> Koniec roku szkolnego. Dzieci w domu, jak się cieszę! Ale się cieszę, że dzieci będę miała w domu. Wow! Woo!
Zrzucisz i będzie delicious.
Zobaczcie, jakie wielkie rzodkiewki. Rzodkiewki gigant.
Witam Was z, z wiejącą grzywką. Że mamy dzisiaj wtorek. Za chwilę będę, <clears throat> już mam to uczucie, że za chwilę będę mówiła dziś mamy weekend. <clears throat> Zaraz to nastąpi.
Mamy, mamy już wolne.
Jeszcze nie.
Dobra, to już jest wolne, bo ciągle oglądamy filmy, a nie.
Wojna. Także dziesiąta trzydzieści pięć jedziemy do tego ortodonty, co wam mówiłam, że chcę się skonsultować. Jestem ciekawa, co ona powie. Czy powieli to, co tamta mówi, czy całkiem coś innego. Także zobaczymy. Ciekawa jestem, czy zauważy, że on ma zęba do wyrwania.
No to na razie nie mów. Później, później powiedz.
Ciekawa jestem, czy zauważy, że on dlatego mu te zęby nie rosną, bo nie mają miejsca.
Później powiedz najwyżej.
<clears throat> Więc zobaczymy, co powie. Powinna chyba wiedzieć, jak widzi, że z boku już mu wystaje ten ząb. Trzeba go wyrywać chyba natychmiastowo, nawet nie wiem, czy nie trzeba już go wyrywać, bo on jakoś bokiem go widać.
A wiesz, ząb trochę...
A jak mu jakoś tak bokiem wyrośnie krzywo?
No to ząb trochę czasu też potrzebuje na... No a kiedy ma?
Ale on już, on już mu wystaje ten ząb.
A kiedy, kiedy on ma ten wizytę?
W sierpniu.
Kiedy?
Więc zobaczymy. Jak nie, to tam się umówię na wizytę, żeby wyrwała mu tego zęba.
Ja z ten, ja i tak muszę też iść do, pójdę do Grażyny.
Będzie trzeba. Także właśnie jedziemy sprawdzić to. Upal, upal, upal panuje. Upał. Gorąco, ale jestem jak najbardziej za. Uuu. Patrz, także jest upalnie. Kurwa, jakie trzy ponty.
No bo on ten. Bo widziałem, że wie, ten się.
Także jedziemy do tego miejsca. Później ja muszę jeszcze zdjęcia zrobić do karty rowerowej, którą nie wiem, w jakim ona w sumie celu jest robiona. Czy ktoś kiedykolwiek to sprawdzał? Ja miałam kiedyś zrobioną i leżała nie wiem gdzie.
No to tak wiesz, no.
Także kartę rowerową. I taki jest plan.
Wtedy, wtedy może, wtedy może później jest automatycznie motorowerowa i, i do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu ten pojemności może jeździć motorem.
Także jedziemy.
Co?
Są to jakieś rzeczy? Nie widać za chmurami już. Mi się zdaje, że to są te takie, jak one się nazywają. Co?
Co?
Ciesz.
Mówisz?
Że mi się zdaje, że to były te takie, jak one się nazywają, te takie wojskowe.
Wojskowa.
No, takie szybkie.
No.
Już po idziemy.
Ty masz jakieś rysy na telefonie?
Nie.
Witajcie, nie wiem po co ja to nagrywam, ja to tak tylko nagrywam, ale filmiku żadnego nie montuję. Cztery tygodnie ostatni był.
No powinnaś nagrywać.
Bąka puściłam. W każdym bądź razie dzisiaj jest zakończenie roku, pochmurno dzisiaj jest, bo może będzie padało, ma być właśnie dzisiaj, chyba jutro miało padać. E, więc Alan pojechał na zakończenie, Oliver ma o dwunastej zakończenie, Alan ma o dziesiątej trzydzieści. Mm, a mamy za dziesięć jedenasta.
Dzisiaj tak po...
Dzisiaj taka pochmurna właśnie pogoda jest. Więc jedziemy, jedziemy jakieś tam rzeczy zobaczyć, zobaczyć, kupić do...
Poddasz.
tam na poddasze, pod podłogę.
Na, pod, pod, na pod panele węglowe.
Jakieś tam rzeczy. A później ja jadę na paznokcie w tym samym miejscu. Zamówiłam sobie paznokcie, a później sobie zamówiłam rzęsy, więc dzisiaj mam pół dnia wyciętego. Jak przyjdę, na pewno będzie wszystko zrobione w domu.
Ja idę na...
Bałagan jest po prostu na maksa.
Jeden.
Ale pod, będę podchodziła jak moja siostra. Bezstresowe podejście do życia. Ja się będę przejmowała tym, że bałagan jest w domu.
Nie wiem.
Bałagan będzie, dopóki remontu się nie zrobi, bo ciągle kurz, ciągle coś tam.
Ja.
E, więc tak wygląda sytuacja, także mam te paznokcie, bo nie mam te rzęsy, bo zobaczcie, jakie mi już zostały resztki, ale powiem wam, że tak się długo trzymały. Nie wiem, kiedy ostatni raz byłam. Nawet więcej niż trzy tygodnie, powinno się co, co trzy tygodnie, a mi się zdaje, że byłam więcej.
Więcej.
No. Więc i tak się dobrze trzymały, powiem wam.
Musisz zobaczyć filmik.
Ja zaraz to zobaczę, tam miałam umówioną wizytę, więc sprawdzę. E, także tak wygląda sytuacja, więc e, takie są plany na dzisiejszy dzień. Także jedziemy do tego sklepu, a później właśnie tam jadę. Także odezwę się gdzieś tam w locie, przelocie, w trakcie albo po fakcie.
Mm.
Takie moje zakupy. Paznokcie zrobione. Mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt jeden. Byłam sobie kupić kawę ohydną w Żabce, więc połowę wylałam ohydnym mlekiem. I właśnie za mało batona sobie zjadam i idę pomału. Już tam sobie usiądę, najwyżej poczekam, posiedzę, bo nie ma gdzie się włóczyć. Tam wcześniej były ławki, a teraz widzę, że tej ławek nie ma, więc nie wiem, o co chodzi. To i to jest, chętnie bym skorzystała, ale też są y, zamknięte na razie. Nie wiem, czy to jakiś, nie będzie jakaś impreza może w niedzielę. I dlatego jest y, Wyniesione są ławki i jest właśnie robione miejsce i to, to i to je. U nas też tam w naszej wsi będzie impreza wsi w niedzielę, także już od dwóch dni są rozkładane różne rzeczy, także impreza będzie na całego. Idę. Jaki dyplom dostaliśmy dzisiaj od Olivera, od Olivera z przedszkola za udzielanie się i pomoc, bo tam kilka razy pomagaliśmy, my, ja, Marcin, i takie właśnie wyróżnienie czaderskie. Kto by pomyślał? Eleganty.
Okej, to my jesteśmy
Alleluja, to ale się kurzy. Ty mały. Prankiem robisz? Co? Co idziesz? Trochę okurzony masz.
No nie, wolno chodzi, to jest straszne.
Tak? A mówię, że się bałeś. Co ty ściemę walisz?
Żartowałem wtedy, żeby się...
Tak.
No nie, oby się...
O, to jest.
No, może iść z nami.
Zimna?
Cieplutka, cieplutka. Ja bym...
Mhm. Dobra, moi drodzy, także witajcie. Okej, także jestem na moim strychu poddaszu, który remontujemy. Tam chwilę się do Was nagrałam, jeśli chodzi o dzisiaj. Byliśmy w kościele, później był taki pod kościołem taki występ, tam jakieś było jedzenie do kupowania, bo była zbierana kasa na jakąś tam szkołę. E, więc kupiłam sobie też książkę taką. Pani mówiła, że jest bardzo fajna i to jest Wiktoria Ullmann, Opowieść o miłości. Także stwierdziłam, także stwierdziłam, że sobie ją kupię, e, więc też tam później na takim większym e, miejscu są takie różne atrakcje. Tam byłam na chwilę, właśnie byliśmy na chwilę po kościele, ale dzisiaj jest naprawdę bardzo ciepło, dwadzieścia chyba siedem stopni, więc po prostu jest za gorąco jak na teraz. Także wróciliśmy do domu, <laughs> przebrałam się w podomową sukieneczkę, podomową jakąś lżejszą, że tak powiem. Później dopiero wieczorem się wybierzemy jeszcze na te właśnie atrakcje, żeby dzieci gdzieś, żeby Oliver trochę skorzystał z nich, bo Alan to tam jeździł już od wczoraj. E, więc taki jest plan.
E, więc nie wiem, czy dzisiaj pójdę na ćwiczenia. W ostatnim tygodniu też mnie nie było na ćwiczeniach, bo pojechałam do siostry, także te ćwiczenia trochę są takie e, ostatnio olewane, no ale czas wakacji i te sprawy to <laughs> trochę ciężko. E, także tak wygląda sytuacja. Więc e, odezwę się do Was, myślę, że później. Dam Wam znać, czy ta książka jest fajna. E, myślę, że fajnie mi się ją czytało, bo jak widzicie tutaj e, ma ona też różne obrazki. E, także zacznę ją czytać na pewno za niedługo. Więc do zobaczenia później.
Gdzie ty jesteś? A.
Italiano vero. Yeah! Pa-pa-ra-pa-pa. Pa-pa-ra-pa-pa. Pa-pa-ra-pa-pa.
Tu te siente morì, non mi dici e non mi fai capire.
Dobra, moi drodzy, koncert Tiziano się skończył. Zostałam zauważona przez niego. Powiedział, że świetnie mi idzie taniec, ruchy.
Mam dziecki bab.
Także idziemy coś zjeść, bo tam ta, tak, tam były, jak to się mówi, tam
Prawie chętny na scenę cię wziął.
E, śpiewały, tańczyły.
są wszystko takie drogie, więc idziemy zjeść sobie kebaba i tam powrócimy. Idziemy zjeść kebaba i tam powrócimy.
No.
Jak widzicie, słońce nadal świeci, okularów nie wzięłam, myślałam, że już będzie po prostu pochmurno. Takiego słońca nie będzie, za nami dziecko goni, biegnie, które miało nie iść z nami, a jednak stwierdziło, że woli iść sobie zjeść. Tutaj proszę bardzo, mamy go.
No.
Także idziemy zjeść coś i, i jeszcze wrócimy.
Na pewno cuda tam.
Także lecimy.
Za twoje pieniądze wydałeś moje? Za moje pieniądze?
Także jadę, idę na pociąg, muszę bilet jeszcze kupić, jest gorąco, upalnie. Także lecę te zdjęcia przynudziarskie. Że nie takie przynudziarskie, bo z nich coś wynoszę, dużo wręcz mogę powiedzieć, tylko że trzeba siedzieć dwie godziny, a to po prostu tył już boli od takiego siedzenia i czasem po prostu senność już od natłoku mówienia, gadania. Senność może ogarnąć. Idealne na lato.